Cześć, witam Was na moim kanale. Nowy patch jest już aktywny, mają jakiś tydzień obsuwy, ciekawe co spowodowało. Zresztą reset serweru, który miał trwać, trwać piętnaście minut, trwał dobrze ponad godzinę, więc jeżeli były tam jakieś problemy, a chyba były, skoro to tyle trwało, to mam nadzieję, że wszystko udało się wyeliminować i nie będzie tutaj żadnych problemów, wszystko będzie działać i nie będzie zaraz kolejnych resetów. No więc przyjrzymy się zmianom, które wprowadził, tak pokrótce przyjrzymy się zmianom, które wprowadził ten patch. Dodatkowo pomówmy o tym, co nas czeka w ten weekend i w zasadzie to, co zaczęło się już dzisiaj. A to, co się zaczęło, to jest yy, obniżenie, w zasadzie usunięcie kosztów przebierania czempionów, czyli jeżeli będziemy zakładać albo zdejmować jakieś itemy naszym czempionom, to nic za to nie zapłacimy. Oczywiście levelowanie sprzętu to jest zupełnie inna sprawa i to już będzie kosztować. Na to też powinien być, e, na to też powinien być event jakiś regularny, gdzie byłyby obniżone też koszty levelowania sprzętu. No ale mamy tutaj przynajmniej chociaż tyle. Niedawno to ob-, była obniżka o połowę, teraz mamy zupełne usunięcie tych kosztów. E, dodatkowo, e, Hellhades udostępnia przy okazji wszystkie płatne opcje w swoim optimizerze, więc jeżeli używacie optimizera, a nie macie, a nie, nie macie tam płatnych, płatnej subskrypcji, to przez dwa dni będziecie mogli korzystać przy okazji z tych wszystkich opcji premium. Polecam, bardzo fajne rzeczy można tam sobie dodatkowo yy, posprawdzać. Szkoda tylko, że to uruchomili dzień po tym, jak skończył się Artifact Enhancement, bo można było to jedno z drugim połączyć i jeszcze większy byłby zysk dla graczy. No więc to jest jedna rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę. Kolejną rzeczą to wiemy, że w tym patchu pojawiają się eventy i turnieje związane z otwieraniem Soulstone'ów. I ja podejrzewałem, że w obecnej fuzji mamy dwa razy Summon Rush, dlatego że w ten weekend będą chcieli pierwszy raz zrobić y, Soulstone y, Chase, właśnie gdzie będziemy otwierać Soulstone, i nie chcieli tego od razu wrzucać do fuzji, żeby jeszcze bardziej ludziom nie utrudniać życia. No i od rana patrzyłem, czy pojawi się jakiś turniej albo event związany z Soulstone'ami. Niektórzy yy, tutaj przewidywali, przewidywali, czy też przypuszczali, że może być jakiś, jakaś wersja yy, Patha związana właśnie z otwieraniem Soulstone'ów, ale jak sobie spojrzymy, to nic takiego się przynajmniej na razie nie pojawiło. Mamy jeszcze Champion Training.
A tutaj pojawił się Champion Chase Tournament. Mimo tutaj nieco czerwonego koloru, ale nie jest to absolutnie związane z Soulstone'ami, bo tutaj będzie otwieranie, standardowe otwieranie shardów. No i w związku z tym mamy kolejne rzeczy. Tutaj sobie spójrzmy na newsy. Klasycznie będzie, będą podwójne szanse na trafienie epika albo legendy z Void Shardów. Więc tutaj się nic nie zmieniło. No ale mamy też właśnie specjalny Champion Chase Tournament, gdzie będą dodatkowe nagrody. I jakież tu nagrody są? Otóż dla graczy powyżej, którzy mają konto powyżej pięćdziesiątego poziomu, za zajęcie pierwszego miejsca lokal, w lokalnej liście będzie do wygrania Scarlet Masquerade Skin, eh, przepraszam, Lumaya's Prophet Skin na Arbiterkę, a na kontach do pięćdziesiątego poziomu to będzie Scarlet Masquerade Skin dla Kayla. I szczerze bym powie, szczerze mówię, to wolałbym e, powalczyć o tą skórkę dla Kayla, bo ta, która mi się najbardziej podoba dla Arbiterki, już jest do kupienia e, w Clan Shopie i już ją mam. Dodatkowo osoby, które mają konta powyżej pięćdziesiątego, to wtedy za zajęcie pierwszego do trzeciego miejsca będzie dodatkowo Eternal Soulstone. To jest bardzo fajna nagroda, a dla ludzi do pięćdziesiąt, od czterdziestego pierwszego do pięćdziesiątego poziomu za pierwsze miejsce w grupie będzie Eternal Soulstone. Dodatkowo za zajęcie pierwszego do piątego miejsca w globalnym rankingu będzie Jade Serpent Skin na Arbiterkę. No więc takie dodatkowe nagrody tutaj mamy. Yy, czy coś jeszcze? Nie. To tyle, jeśli chodzi o eventy. A teraz przyjrzyjmy się temu, co zmieniło się w związku z nowym patchem. Pierwszą rzeczą, na którą możemy spojrzeć, to, to jest buff sześciogwiazdkowych blessingów. Także każdy dostał jeszcze dodatkowe staty. Tutaj to jest Soul Reap i u mnie na Georgidzie, gdzie mam sześciogwiazdkowy, właśnie dostałem jeszcze chyba tu pięć dodali speedu, dwieście pięćdziesiąt ataku, trzynaście crit damage. Ale jak sobie spojrzymy na inne, to tutaj dodatkowe staty doszły. Do, doszedł speed plus dwa dodatkowe staty, więc można sobie przejrzeć to wszystko. Jeśli chodzi o polymorph, to z tego co widzę nie ma, nie, nie ma tutaj jeszcze tej zmiany. Nie potrzeba accuracy i na szóstym poziomie tak nie jest gwarantowany. Więc na, na buffa polimorfu jeszcze musimy poczekać. Więc możecie sobie to przejrzeć, zobaczyć, jakie dokładnie staty tam są e, dodatkowe. Poza tym zmieniły się sety.
Yy, tutaj tak, tu się w zasadzie Avenging zmienił. Mamy tutaj szansę na kontratak, jeżeli ktoś dostanie buff, yy, przepraszam, debuff. Tutaj się zmienił Frenzy. Yy, no i Frenzy, tak naprawdę ogólnie opinia jest taka, że ten set został zrównany z ziemią i teraz stał się kompletnie beznadziejny. Jak wcześniej miał jeszcze niszowe zastosowania, to teraz już jest bezużyteczny, jest uważany za jednego z najgor-, za jeden z najgorszych setów w całej grze. Fury może być ciekawy, tu trzeba przetestować, jak to będzie się spisywać w praktyce, te zwiększanie obrażeń. Curing, teraz już go nie będę z automatu sprzedawał, może być, yy, może być ciekawy na Hydrze. No i jeszcze tam mm, zmianą, która najbardziej mi się chyba podoba, to jest Retaliation, gdzie teraz są, to jest dwuelementowy set i mamy tutaj szan-, piętnaście procent szans na kontratak, więc to będzie można wykorzystywać na przykład na, czy na arenie dodatkowych ataków, ale na przykład na clan bossie, żeby jeszcze więcej wyciągać z teamów, gdzie mamy jakiś, nie wiem, czteroelementowy set i na przykład dołożyć jeszcze Retaliation, albo po prostu założyć komuś cztery, trzy razy set Retaliation i patrzeć, jak nasz czempion będzie, yy, będzie kontratakował, nabijając dodatkowe obrażenia. No i na koniec chciałem wyjaśnić, o co chodzi z czerwoną kropką w Great Hall. Otóż jakiś czas temu zapowiadali, że będzie można dla osób, które wymaksują te Affinity bonusy, to będzie można przerabiać medale zdobywane na klasycznej arenie na dodatkowe chesty związa-, z nagrodami, z setami, które dostajemy na, w czasie resetu klasycznej areny. I moje pytanie wtedy było takie, jak to ogłosili, czy będą tam tylko te sety Divine, czy też będą sety dostępne na platynowej arenie. Ponieważ tak naprawdę te większość tych setów Divine jest absolutnie beznadziejna, n-, e, zwłaszcza dla kogoś, kto już wymaksował, e, tą część Great Hallu. Jedynie, e, Divinity Speed jest tam dobrym setem. No i wiemy też, że wprowadzili tutaj limity. To już w kodzie było widać, że będzie limit do odbierania tych chestów, ale nie wiemy, nie było wiadomo, jaki to jest limit. Widzimy, że tysiąc, e, medalów kosztuje taki set, więc w tym, w taki chest w tym momencie mogę odebrać osiemdziesiąt siedem. Mam nadzieję, że te limity nie są jakieś, e, jakieś niskie strasznie i będę mógł sobie dzisiaj kilka tych odebrać i zobaczymy, co tam się znajduje. No i zobaczmy. No i niestety nie ma setów, e, platynowych. Nie to, żeby one były w tym momencie jakieś super bardzo dobre, no ale zawsze są, zawsze to jest coś. Zwłaszcza Deflection był, by mi się przydał, o ile dobrze pamiętam nazwę. A więc mamy te sety Divinity, te trzy są od razu do sprzedania.
E, tylko ten jeden będzie można patrzeć. Plus mamy charmsy do, e, do, e, do kuźni. dziesięć rzeczy z tego będziemy trafić w jednym czeście. Nie widać nic o szansach. Zobaczmy sobie, może tutaj będą jakieś dodatkowe informacje. Affinity bonusy, bonusy, medale. Ok, widzimy, ile można tego wygrać. Gold medal chest. I ok. I dobra, i o to chodzi. I zobaczmy, tysiąc kosztuje. Możemy wymienić złote medale na tylko złote, czyli tych mniejszych nie będzie można używać tutaj, srebrnych i brązowych, na raz, raz na czterdzieści osiem godzin. No naprawdę, aż tak to ograniczyli, to mogli to ograniczyć, dać, nie wiem, dwa dziennie i tak by było dużo ograniczenie. No, raz na dwa dni. I okej, rzeczy mamy pięcio-sześciogwiazdkowe, przynajmniej nierzadkie. Epickie, legendarne i mityczne. Okej, czyli chociaż mityczne z tych setów będzie można trafić, to jest, to już jest dobre. Dobrze, że nie ma rzadkich. Szkoda, że pięciogwiazdkowe. No kto na tym poziomie potrzebuje pięciogwiazdkowe rzeczy z tych setów? Divine Life, Offense, Crit Rate i Speed. I tutaj pokazali, że mamy osiem elementów sprzętu i dwa charmsy. Czy coś jeszcze? I nic więcej. Ok. No to tyle, to zobaczmy, co tutaj trafię. O, są nawet mityczne. Są mityczne sześciogwiazdkowe buty. Tutaj mityczny ten taki. No, zobaczymy. Jeżeli akurat będą bardzo fajne bonusy, to można z tego coś zatrzymać. Mam jeden mityczny, ale pięciogwiazdkowy Divine Speed i tylko jeden Divine Speed. I okej, tak jak pokazali, osiem sprzętu, dwa charmsy. No i teraz muszę czekać dwa dni na odebranie kolejnego chestu. No te moje osiemdziesiąt sześć tysięcy kolejne przerobię. No dosyć długo będę czekał, żeby to przerobić. No ale zawsze jest to jakaś możliwość wykorzystania tych medali. Wcześniej nie było żadnej możliwości, żeby to nabijać. No osoby, bo są osoby, które walczą na platynie, które mają po kilkaset tysięcy takich rzeczy, więc oni to już do, dopiero długo będą. No podejrzewam, że oni mogą nabijać szybciej te medale, niż będą je wykorzystywać. No i okej. I czy coś jeszcze? No myślę, że to na tyle, żadnych więcej zmian, e, żadnych więcej zmian nie było. Dzisiaj jeszcze e, za godzinę, jak to nagrywam, to za godzinę będzie kolejny odcinek Call of the Arbiter, więc szybko sobie też przejrzymy, e, co tam się zadziało i oczywiście będzie związany z tym standardowo konkurs. Ok, a w tym momencie ja już się żegnam. Mówił do Was Samael. Cześć!